Agnieszka, a czy ty też masz takie doświadczenie jak ja? Bo bardzo dużo mówi się o molestowaniu w pracy, o szowinizmie, o tym, jak bardzo mężczyźni źle traktują kobiety. A ja w moim życiu najwięcej przykrości <laughs> doznałam od kobiet.
No jasne.
No właśnie chciałam cię zapytać, czy to ja jestem w tym samotna, czy na przykład ty też?
<laughs> Nie, ja też i no niestety tak. Nie chcę tego tłumaczyć, wiesz co, jakąś zawiścią, zazdrością, ale fakt, że jak byłam dużo, dużo młodsza, to <laughs> rzeczywiście od kobiet obrywałam.
Mhm.
Ale wiesz co, ale też muszę oddać jednocześnie, że w tym samym czasie spotkałam na swojej drodze wiele wspaniałych kobiet, które w momencie kryzysu wyciągnęły do mnie rękę.
Mhm.
Jedną z nich była Alicja Resich-Modlińska. Kiedy ja miałam problemy w jedynce, to szybko powiedziała, chodź do dwójki, <laughs> tu mamy dla ciebie miejsce. I dużo bardzo fajnych kobiet spotkałam na swojej drodze, absolutnie fajnych. I wiem, że, wiesz co, wiem, że kobiety potrafią się bardzo pięknie wspierać i gdzieś trochę wspomagam jako ambasadorka jednego z programów taką organizację jak Vital Voices, która skupia kobiety, bardzo mądre kobiety, które razem próbują stworzyć coś fajnego.
Mhm.
No jest w nas siła ogromna, ale jednocześnie no też potrafimy sobie robić dużą, dużą krzywdę.
Agnieszko, a czy wierzysz w przyjaźń w showbiznesie? Ona jest możliwa? Taką prawdziwą przyjaźń.
Myślę, że ona jest wszędzie możliwa. To, no jakby show biznes nie ma... Nie...
No ale to jest specyficzne środowisko.
Ale czemu? Ale czemu myślisz, że ono jest bardziej specyficzne niż, nie wiem, niż środowisko prawnicze, tak?
Wiesz, czemu tak myślę? Bo wydaje mi się, że dużo osób chce skorzystać na przykład z tego, że jedna osoba w przyjaźni jest bardziej popularna od drugiej.
Okej.
Wydaje mi się to najczęstsze. Wydaje mi się też, że tutaj pojawia się zazdrość i zawiść o karierę, o kontrakty.
Że ktoś sobie lepiej radzi, tak?
Tak.
No ale czy na każdym polu ludzie się jakoś tak nie spotykają z takimi samymi problemami? No jak pracujesz w banku, a koleżanka ma lepsze stanowisko, to jest podobnie. Nie wiem, tak sobie teraz o tym myślę.
Mhm. Ale ty masz przyjaciółki w showbiznesie?
Mam jakieś dobre koleżanki, jasne, że tak.
Mhm. Dobre koleżanki, widzisz, uważasz na to słowo.
Dobre. Uważam, tak, bo przyjaźń to jest strasznie, strasznie duże słowo i myślę, że trzeba się naprawdę długo i dobrze znać, żeby powiedzieć, że się z kimś przyjaźnimy.
Mhm. Mhm. No media sugerowały, że przyjaźnisz się bardzo blisko z Hanią Lis i z Małgosią Rozenek. Nazwali was nawet bliźniaczkami, nie, trojaczkami, <laughs> przepraszam, show biznesu.
Tak, to trojeczki show biznesu. Nie no wiesz co, kumplowałyśmy się na dobrą sprawę, z Anką nam się, z Hanką Lis nam się rozeszły drogi, nam gdzieś zniknęła z horyzontu, ale z Gośką się kumplujemy absolutnie i mamy bardzo dobrą relację i prywatnie też się spotykamy i no, dużo ze sobą gadamy i się lubimy.
Mhm.
Nie wiem, mam bardzo fajną relację z Zośką Ślotałą, ale też dlatego, że mój Piotrek się od dawna przyjaźni z jej partnerem, z Kamilem i wszyscy się kumplujemy.
Mhm. Mhm.
I miło się nam spędza razem czas.
A Zosia cię nie namawia na dzieci? Bo ona tak się odnalazła w tym macierzyństwie.
Ale Zośka, wiesz co, Zośka zawsze marzyła o dzieciach i zawsze marzyła o tym, żeby mieć dużą rodzinę i ona, podziwiam ją, jak na nią patrzę, bo rzeczywiście to ogarnia, jeszcze teraz ogarnia firmę do tego i z wielką pasją się w tym odnajduje i jakby łączy to macierzyństwo z firmą, a mają naprawdę świetne dzieciaki i też są taką oryginalną <laughs> rodzinką z Kamilem, więc fajnie.
Wiem, wiem. Mhm.
Nie, wiesz co, mnie nikt nie namawia na dzieci, proszę cię.
Teściowa nie? <laughs>
Nie.
O, nie odpowiadasz, widzisz? Chyba uderzyłam w czuły punkt.
Nie, wiesz co, mnie jest trudno, myślę, tak namawiać na coś, bo ja jestem dosyć, tak, dosyć...
No cokolwiek. Mhm. Ale czujesz jakiś instynkt?
Nie wiem, wiesz co, Natalia, to jest...
Intymne.
Nie, wiesz co, to jest po pierwsze intymne, a poza tym moje podejście do dzieci nie zmienia się tak naprawdę od lat.
Mhm.
<laughs> Czy ja cały czas nie wiem.
Ale ty lubisz dzieci, ty lubisz dzieci.
Czasem... I tak, nie, ja bo wiesz to kiedyś gdzieś ktoś napisał, że ja nie lubię dzieci, to jest nieprawda, ale ja zawsze mówiłam, że nie wiem, nie wiem, czasem bym chciała, czasem nie wiem, czas leci też, to jest też tak, że i też to już powtarzałam, że kurczę, no jak ja już tyle czasu żyję na tym świecie jako ja i mam ten czas tak zagospodarowany i naprawdę tak do końca nie potrafię sobie wyobrazić tej rewolucji życiowej.
Mhm. Mhm. Bo to jest rewolucja. Wiesz, Agnieszka, to i to jest też wybór dla kobiety olbrzymi.
Absolutnie, wiem o tym i tak, i nigdy nie ukrywałam, że gdzieś tam jestem egoistką i wiesz co, i nam jest też dobrze tak, jak jest i ja na koniec dnia <laughs> sobie myślę, że to życie zdecyduje i tak będzie najlepiej.
Mhm. Mhm.
Mówiąc o tym teraz, trochę się boję,
Mhm.
jak to zostanie odebrane, bo w naszym kraju nie jest fajnie powiedzieć, słuchaj, ale ja tak, nie wiem, czy chcę mieć dzieci.
Dlatego cię o to pytam.
Ja się boję powiedzieć, nie chcę. Nie, to też nie jest prawda, że nie chcę, nie wiem.
Ale walczmy z tym, walczmy z tym. Teraz walczymy o różne rzeczy. Weronika Rosati walczy o to, żeby...
Nie, no, to prawda, nie, na pewno walczmy o to, żeby kobiety miały prawo decydować o sobie na każdym, tak, na każdym etapie i to jest jeden z tych obszarów, ja chcę mieć prawo zdecydować o tym, czy ja chcę, czy nie chcę.
Tak. Mhm. W ogóle, żeby miało prawo, kropka. Mhm. Mhm.